Ja jestem Matiasz2506, a dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić ładny baner w GIMP. Baner na YouTube'a. No dobra, no to jesteśmy w GIMPie. Klikamy plik nowy. Rozmiary 2560 na 1440. Opcje zaawansowane, wypełnienie, przezroczystość. I OK. No i teraz bierzemy jakieś tło. Ja wezmę sobie tło, no takie, co miałem, to mi nie, albo nie, bo to jest 1920 na 1080. No to w zdjęciach powinienem coś mieć. Jakby co, to jem sobie orzeszki. No kurczę. Gdzie to jest? Chyba będę musiał znaleźć na necie. No dobra. No to wchodzimy w przeglądarkę. Chwilę musimy poczekać. Dzisiaj nie ma takich szumów, bo w sumie i tak usunę szumy, ale dzisiaj nie ma takich szumów, widzę, bo komputer mi dzisiaj ciszej działa. I czekamy, czekamy. Nie wiem, dlaczego się nie włącza. Sorry za to. No, miałem za blisko mikrofon.
Chyba włączę się. W końcu. Jeszcze zobaczę, czy się nagrywa. Okej, nagrywa się. No okej. No i chyba mogę już pisać. No i piszę na przykład 2560 x 1440 wallpaper HD. No i klikam Enter. Wezmę z jakiejś strony, bo Google Image oszukuje. Dobra, stąd. Chyba to jest ta strona, z której brałem do odcinka, jak zrobić miniaturkę. Tak. No i dobra, weźmy sobie. Powiedzmy, że natura. No i weźmy sobie na przykład takie góry. Ładuje nam się. Ale mi to wszystko... O, dobra. No i tutaj sobie wybieram rozmiar 2560 na 1040, na 1440. No i download. No dobra, pobiera się. Ama Dablam Mountain. No dobra, pobrało się. No to teraz wrzucamy to do Gimpa. Czekamy. Ok, ładuje się. No ok, już jest w Gimpie. Pięknie, ładnie. Teraz biorę sobie pobieranie koloru. Teraz gumkę. Ajdź. O.
Znaczy ja se tu... O, to będzie ładnie wyglądało. Tak se tutaj zamaluję, że niby taka niby woda albo coś, lód. Tutaj jeszcze trochę wyżej. O, dobra. To teraz tą warstwę tło możemy sobie usunąć. Usuń warstwę. Teraz wchodzimy w przeglądarkę i wpisujemy wymiary baneru yty. No i wchodzimy w grafikę. No i bierzemy to pierwsze. No to. No. No poczekajcie, ja sobie to spróbuję wziąć. Zapisz grafikę jako. Zapiszę sobie na pulpicie. Ok. Już jest. Może to są inne wymiary niż ja mam. Tak. Dobra. I tworzymy nową warstwę. Tu jest taki przycisk, taka kartka i plusik. I to jest tworzy nową warstwę. No i tu nam wyskakuje takie okienko. No i klikamy OK. I na tej warstwie bierzemy zaznaczenie prostokątne i zaznaczamy ten oto obszar. Teraz bierzemy ołówek, zwiększamy go. No dobra. I bierzemy kolor czarny. No i teraz to zamalowywujemy.
No i jest. Jest pięknie. No to teraz tą warstwę możemy zamknąć. A na tej warstwie bierzemy krycie, znaczy tutaj tryb i gdzie jest zwykłe, dajemy miękkie światło. I możemy dać zaznaczanie, halo. O, zaznaczanie brak. No i mamy teraz tutaj taki czarny pasek centralnie na środku. No i teraz możemy już w sumie pisać nazwę. Ja zrobię swoją nazwę, ale wy piszecie swoją. No i piszę Matiasz 2506. Ja chcę białe i czcionka Enkconomica. Będzie w opisie. No i teraz sobie powiększam. No i w sumie taka wielkość mi wystarczy. Przesuwam sobie na środek. No, jakoś tak. No i teraz wchodzę na przeglądarkę. Jadę do góry i wpisuję YouTube sub.png, żeby było w formacie PNG. Czy to będzie PNG? Tak. Jest PNG. Przeciągam to na pulpit. Znaczy zaraz się w sumie okaże, czy jest PNG. Znaczy, no PNG to jest takie bez tła. Czyli nie jest na żadnym tle. No i już widzę, że nie jest na żadnym tle. No i ja chcę go tutaj i chcę napis nad nim. Kliknij, żeby był szary. Biały kolor. Albo nie, tutaj dam czerwony. I czcionka Enkconomica.
Jeszcze trochę powiększę. Ok. Teraz to przeciągnę tu. To jeszcze na dół trochę. Teraz drugi napis tu dam. Tutaj będzie szary. Czerwony. Też czcionka Enkconomica. I do tego szary dam szary cień. Ok. Ale to później. I teraz znowu wchodzę na przeglądarkę. Wpisuję YouTube like.png. Ja chcę... Który by tu... W sumie ten jest ładny. No. Albo nie, bo on nie przypomina lajka z YouTube'a. Czy to jest PNG? Tak, ale jest napis 3 days ago. A jak ten jest PNG, to wezmę tego. Dobra, to wezmę tą. No i przeciągam do Gimpa. Do zakładki warstwy. Czekam. W sumie mogę wejść, ale... Okej. Przeciągam do góry. Tylko że muszę wziąć kolory. Barwa. Nie, czyli kolory. Barwienie. I tutaj dam taki No to... O, taki. Ok. Teraz to zmniejszę troszkę. Na razie to tutaj przesunę. Teraz zrobię napis. Daj. Tutaj dam na niebiesko też. Poczekajcie. Zaraz przyjdę. Albo poczekajcie po prostu. Okej, już jestem. Już jestem, już jestem. No i dobra. Musiałem coś tam dziadkowi pomóc z telefonem. Dobra, ta sama czcionka. Powiększam. Przenoszę. Ok. Tak powinno być dobrze. I teraz na razie to wyłączę, bo chcę dodać te cienie. No to filtry, światło i cień, rzucanie cienia, poprzednia wersja. Tutaj 0, 0, 0, 40. Ja tu bym dał... Ja tu sobie dam zielony. Tak jak mam na tapecie. Ale możecie wziąć czarny, czerwony, jaki chcecie. Wszystkie kolory. Ok, jeszcze jeden raz dam.
No okej. I to mi wystarczy. Zaznaczenie brak. Teraz połącz w dół. Połącz w dół. Teraz mogę to odznaczyć. Teraz nie, to jeszcze nie. I to, żeby znikło. Bo teraz na tym dam cień. Kanał na zaznaczenie alfa, światło cień, rzucenie cienia, bo tutaj chcę dać czarny. No i okej. Albo nie. Usuń warstwę. Filtr rzucenie cienia. Tutaj dam taki jaśniejszy czerwony. O, okej. Tyle wystarczy. Teraz połącz w dół. Teraz to. Teraz szary. Filtry. Powtórz rzucenie cienia. Połącz w dół. Zaznaczenie brak. A jeszcze na tym. Kanał na alfa na zaznaczenie. Ajdź, nie, zaznaczenie brak. Nadaj. O. Kanał alfa na zaznaczenie, filtry, światło i cień, rzucenie cienia. A tutaj dam taki. Myślę, że będzie spoko. No jeszcze jeden. No okej. Połącz w dół. Połącz w dół, żeby jak będę przesuwał, to mi się nie rozwarstwiło. Zaznaczenie brak. W sumie to mogę przesunąć. On bardziej na dół. A widzicie? Teraz mi się nie rozwarstwia. A jakbym nie połączył w dół z napisem, cienia z napisem, to by mi się rozwarstwiło. No okej. No i w sumie, jeśli ktoś by oglądał na telewizorze, to tutaj będzie widział to całe.
Więc ten znaczek subskrybuj powielę przyciskiem powiel warstwę. Tak, powiel warstwę, ale jeszcze raz powielę. Teraz dam to na samą górę. I jeden przeniosę tu, a drugi tu. A i oczywiście powiększę. No dobra. 1488. Aha, teraz to drugie. 1488. Na 760, 776. 796. Na 796. Skaluj. No i teraz tylko przenieść. Ok. No i w sumie baner skończony. Teraz wystarczy kliknąć tylko plik, wyeksportuj, pulpit. Znaczy każdy gdzie chce, ja wolę na pulpicie. No i nazwa. Baner na, powiedzmy, odcinku. No i wyeksportuj. Jeszcze raz wyeksportuj. Wyeksportowywuje się. Ojeju. 27 minut już. Znaczy dla was to będzie krócej, bo tam jak mnie nie było, to